Nie ma to jak porządny upiór z rana. Haja. No dobra. A ty, ty mendo, ty. Dobra. Tak tylko, że to chyba się mi nie przyda. O, aż trzy. Dobra, mi się pysie, nie mam już tej aury, a muszę poczekać, aż mi się odnowi. Dobra. Tyle mi powinno wystarczyć. Giń, Mendoruska. Dobra. Mendoruska zginęła, idziemy dalej. Tutaj jest przejście.
Ktoś ty i czego tu chcesz?
Geralt z Rivii, sztandaru Burej Chorągwi. A ty kim jesteś?
Eckhart Hennessy, chorąży Burej Chorągwi, najlepszej formacji, jaką zrodziła kaedweńska ziemia.
Ty mnie nie pamiętasz, ale ja ciebie owszem.
Skąd niby?
Służyłem w Burej Chorągwi.
Łżesz!
Walczyłem pod jej sztandarem i pod Brenną, i pod Vergen.
Bitwa pod Brenną. Nordlingowie ramię w ramię przeciwko czarnym. Redańczycy pod Deruiterem na prawym skrzydle, na lewym Temeria z naczelnym wodzem Natalisem. Piękny to był widok, nieprawdaż?
Hmm.
Mylisz się. Hufce redańskie rozstawiły się na lewej flance, a Temerczycy stali pośrodku.
Racja. Może i prawdę mówisz.
Przekonaj się.
Powiedz mi, bo to musisz wiedzieć, kto był naczelnym dowódcą wojsk Nilfgaardu pod Brenną?
O Boże, gdybym to ja wiedział.
Menno Cohorn.
Zaczynam ci wierzyć. Menno Cohorn, prawdziwy ogar z nilfgaardzkiej sfory. Ale wielki wódz. Jeszcze nie raz utoczy Nordlingom krwi. Zgodzisz się ze mną?
Śmierć nie wpłynęła dobrze na twoją pamięć. Cohorn nie żyje, zginął właśnie pod Brenną.
Czujny jesteś. Nie dałeś się nabrać.
Idealnie.
Bo jestem z Burej Chorągwi.
Może i biłeś się pod Brenną. To było dawno. Mogłem cię nie zapamiętać. Ale pod Vergen to co innego.
Nie odpowiadam za stan twojej pamięci.
Masz rację. Po śmierci pamięć szwankuje.
O gawda.
Wstyd się przyznać, ale zapomniałem, kto dowodził armiami Kaedwen i Aedirn w bitwie pod Vergen. A to był najważniejszy dzień w moim życiu. Ostatni. Bądź tak dobry i przypomnij mi.
Gdybym to ja wiedział. Nie wiem, Henselti.
Henselt dowodził naszą armią, a Demawend Aedirnską.
Kłamiesz! Nie jesteś z burej chorągwi!
O.
Zginiesz!
Tak też myślałem. E, nie wiem, czy mam wyjęty miecz? Mam wyjęty miecz.
Za stary na to jestem.
E, ale bardziej mi się przyda Quen. A prawie mi się udało, byłem tak blisko. Dobra, tylko gdzie jest ten? Aha, tutaj jest. Dobra. Pam, param, pam, pam, pam. Jedyny minus tego znaku jest taki, że podczas gdy mam ten znak uruchomiony, nie mogę nic poza tym zrobić. Tak nie ma to jak porządny upiór z rana. Dobra. Zbadaj ciało.
To ciało jest w stanie całkowitego rozkładu.
O!
Te zwłoki są świeże. Ktoś przyniósł je tu niedawno. Wciąż ściska w dłoni kosmyk włosów. Mocno pocięte przedramiona. Próbował się zasłaniać. Coś tkwi głębiej w kości. Metalowa drzazga. Ha, ciekawe.
Hmm.
Ubranie poszarpane w wielu miejscach. Hmm, widać na nim ślady siarki. Ciekawe. Głowa jest w lepszym stanie niż reszta ciała. Podkrążone oczy jak u chorych na anemię. Kilka delikatnych ukąszeń na szyi.
Teraz się okaże, że to jakieś te wampiry albo coś takiego.
Ślady paznokci na plecach. Przed śmiercią nieźle się zabawił. Co to za książka? Twe ciało zaskwierczało pieszczotą mego dotyku. Mm, znać pióro mistrza Jaskra.
Paskudnie poszarpane rany. Coś go wściekle zaatakowało. Był młodym mężczyzną, jak inni. Wszystko wskazuje na sukuba. Z drugiej strony odłamek metalu w ranie.
No. E, nadal stwierdzam, że to jest sukub. Dobra, Quen. Dobra, cicho tam i tak zginiecie. Co tam, panie upiór? Już? Ard. Nie ma to jak porządne wyjście z sytuacji. Tum, turum, tum, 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 turum, turum. Porozmawiaj z Jaskrem o tomiku poezji. Goddammit. No i wracamy do walki. Dobra, na chwilkę sprawdzę dziennik, bo zobaczę odnośnie... Królewska krew, nie. W pogoni za magią? Gdzie to było? Tak. Ger- właśnie, to jest fajnie napisane. Geralt w każdym razie był zbity z pantałyku i poszedł rozmawiać ze mną. No tak. Eee... O, właśnie, czarodziejka zobowiązała się. Oraz miecza. Pamiątki bitwy.
Aha, znając życie, to jest rozsiane po całych tych miejscach i od każdego dowiaduję się nowych rzeczy. Jest taka możliwość, dobra. Nekery? Czy nie nekery? Hmm. O! Shit. Siema, topielcu. Fakt, tu są te moczary, czy jak to nazwać, tu będą pieprzone topielce. No cóż. Dobra. O, wiem gdzie jestem. Dobra, lepiej za chwilę schowam mieczyk. Goddammit, czemu tutaj nie ma też chowania broni na tym samym przycisku? Dobra. Um, Geralt, tędy idziemy. Pom, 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 pom. Tak, teraz pójdziemy pogadać z Jaskrem. Eee, tutaj. Jaskier, pało niemyta.
Nie przepadamy za ludźmi.
Gdzie jesteś?
Hej, witaj.
No siema, nie chcesz ze mną pogadać ani nic, mendo jedna. Pogadaj z Jaskrem o tomiku poezji. Jasne, że z nim pogadam, z chęcią. Aha, tutaj pod bramę wlazłem. Demet. Dobra, ale cóż zrobić. A Jaskier pewnie w karczmie się opierdziela. Jak to Jaskier?
Jaskier, gdzie jesteś?
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
Tam jesteś? A to pewnie jesteś na górze albo na dole. Teraz tutaj to jakoś szło się, tak, tędy. I pewnie, o, tutaj. Dobra. Co, z jakąś dupą leżysz? Zoltan i Jaskier. Siema, Jaskier.
O, dobrze, że jesteś, Geralt. Rym do cudzie.
Nie jestem poetą.
No wiem, ale czasami masz niezłe pomysły.
Cudzie łudzie.
Ludzie?
Dobre.
Piszesz poemat dla nowej muzy?
Lepiej. Układam hymn Vergen. Chcesz usłyszeć pierwszą wersję?
Nie.
Słuchaj. Niech powstaną ci, co równość się im śni, co słysząc łopot sztandaru na wietrze do płuc chcą wciągać wolności powietrze. I pójdźmy razem, stań się naszym bratem. Wybór jest w twoich rękach, wybieraj więc zatem. Jak daleko zajdziemy w tym niezwykłym cudzie? Ramię w ramię i bok w bok. Elfy, krasnoludy, ludzie. I jak ci się podoba?
Do chrzanu.
Mm, rymuje się.
Dobra, to już lepiej mów, co żeś wywęszył.
Mm.
Znalazłem tomik twojej poezji.
Moje miłosne wiersze! Jakiś bydlak mi je ukradł. Pewnie, żeby się popisywać przed jakąś dzierlatką cuchnącą owczymi bobkami. Bez tych wierszy czułem się, jakbym poszedł do burdelu bez jajec. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć. Albo nie, wiem. Chodźmy na wódkę. Ja stawiam.
Mam lepszy pomysł.
Na piwo? Może być piwo. Mnie tam wszystko jedno.
Chciałem cię prosić o przysługę.
Proś o co tylko chcesz. Nawet o cnotę. Oczywiście, gdybym był cnotliwy.
Wyjątkowo twoja cnota mnie nie interesuje.
Tylko nie mów, że znowu potrzebujesz wiersza dla południcy.
Gorzej.
Błagam cię, Geralt. Nie pakuj mnie w jakieś mętne historie z potworami. Jestem artystą, a nie...
Dlatego chcę, żebyś wywabił sukkuba.
Czyś ty oszalał? Chcesz, żeby mnie baba z kopytami zajeździła na śmierć? Ale z drugiej strony jakoś trzeba umrzeć.
Po zmroku czekaj na mnie koło spalonej wioski.
Hmm. Dobra. Nie wiem dlaczego. Chciałem, chciałem już kończyć ogólnie nagrywanie, ale to jest ciekawe, co się wydarzy.
Tylko bez żadnych sztuczek.
No, przynajmniej, przynajmniej ja jestem ciekaw, nie wiem jak wy. Pewnie też <laughs> jesteście ciekawi, jak potoczy się sprawa z tym, jak mu jest, z Jaskrem.
Przebierańcy.
Znając życie, co będzie śmieszne, idealnie mi się tak filmiki złożą, że teraz zakończę ten, zakończy się jeden odcinek i dopiero następny będę wrzucać następnego dnia, jak to zwykle bywa. Z moim szczęściem zapiszemy grę, bo... No jasne, zapisałem grę i oczywiście się odezwał Kasperski. Dobra, zapiszemy jeszcze raz. Czy on się... Sekunda. Już myślałem, że on się wtedy włącza. Jaskier.
Idziemy? Nie mogę się doczekać spotkania z naszą potworną pięknością.
Jej piękność zabiła już kilkunastu mężczyzn.
Dopiero teraz mi o tym mówisz?
Jakoś trzeba umrzeć, nie? Będę miał na ciebie oko.
Ona też.
Tylko nie daj się jej pocałować.
Zwykle nie odmawiam kobietom czułości, ale spróbuję.
Do dzieła.
Zobaczymy, co zrobi Jaskier.
<clears throat> Tak. Od czego by tu zacząć? Gdyby nasze ciała mogły pieśń ułożyć, to najpierw bym cię kochał, a potem zapytał, czy zechcesz coś przekąsić? Gdy mą pierś otworzysz. Ech, to chyba nie tak szło. Jeśli zechcesz, miła, obok się położyć, spytałoby me serce twoje białe dłonie, czy zechcą je zatrzymać? Czy dobrze mi zrobić? Ech, to chyba nie tak szło. Gdyby nasze ciała mogły pieśń ułożyć, spytałoby me serce twoje białe dłonie, czy zechcą je zatrzymać? Czy dobrze mi zrobić? Ech, to chyba nie tak szło.
Demet, o co tu chodzi?
Jeśli zechcesz, to najpierw bym cię ko... Czy zechcesz co... Czy dobrze mi zrobić? Ech, to chyba nie... Gdy... Spyta... Czy zech... Czy do... I... Czy ze... Czy dobrze...
Dobra, zaraz wracam, jak mi się uda.
Ech, to chyba nie tak szło.
Piękny.
Udało się.
Poetą, pani. Przyszedłem tu wysławiać twą nieziemską urodę.
Jest drugie, pierwsze, drugie, <laughs> jakby ktoś chciał wiedzieć.
Jeżeli tylko uczynisz mi ten zaszczyt i ukażesz się moim oczom.
Oj tak. Ukaże się w całej okazałości, nie tylko oczom. Poczujesz mnie wszystkimi zmysłami. Zapraszam cię na przygodę twojego życia, piękny poeto.
Oh yeah.
Powinienem iść po Geralta. Z drugiej strony nigdy nie chędożyłem sukuba.
Jestem taka niedopieszczona.
Dobra, F pięć. Idę na dół.
Uwielbiam, gdy kochankowie układają wiersze na cześć mojej urody. Ale nigdy jeszcze nie recytował ich dla mnie prawdziwy poeta.
I tak pewnie zaraz zloaduję.
Ten chędożony kretyn tam wlazł. Sam wpakowałem tego durnia w tarapaty. Muszę go teraz z nich wyciągnąć.
Hmm. Ciekaw jestem, co się stanie. Dobra, znaczek Quen. Ciekawe, czy Jaskier zginie. Dobra, następny. Quen. Ech. Jeszcze coś? Schodzimy na dół. Jaskier, gdzie jesteś? Ty baranie, ty jeden.
Hmm. Nie pamiętam, żebym cię tu zapraszała, Geralcie z Rivii.
Wypuść Jaskra.
E, sekunda.
Nie przyłącz.
Okej, już wróciłem. Jak zwykle ludzie mi przeszkadzają wtedy, kiedy trzeba.
Spokojnie, Wiedźminie. Nic mu się nie stało, wręcz przeciwnie. Jest bardzo szczęśliwy.
Tak jak inni mężczyźni, których zamordowałaś?
Nikogo nie zamordowałam. Ci, którzy przyszli, zaznali nieziemskiej rozkoszy.
Wysysasz ich jak pospolity wampir.
Potrzebuję ich sił witalnych, ale nie zabijam.
Co zrobisz z Jaskrem?
Wypuszczę go, gdy tylko się obudzi.
Jeżeli nie ty, to kto zabija młodych mężczyzn?
Jestem w stanie uwieść każdego. Mój czar działa na mężczyzn dopóty, dopóki tego chce. Niestety jeden głupiec zakochał się we mnie do szaleństwa. Nie jest w stanie zaakceptować moich potrzeb i zabija moich kochanków.
Kim jest ten kochanek?
To piękny elf o imieniu Elias.
To właśnie on zlecił mi zbadanie morderstw.
W ten sposób odsuwa od siebie podejrzenia. Na szczęście nie jesteś głupcem.
I dlatego uważam, że teraz to ty odsuwasz od siebie podejrzenia.
A pokazał ci ciała pomordowanych?
Nie. Mówił, że zostały pochowane.
Przez niego. Wcześniej zmasakrował je tak, żeby wyglądały na zabite przez bestie. Dobrze, że się tym zająłeś. Chciałabym, żebyś doprowadził to do końca.